Jeżeli ktoś z Was wie, czy to jest Babia Góra, to napiszcie w komentarzu. Dzień dobry. Jak widzicie, właśnie montuję vlog wczorajszego dnia, który, jeżeli to już oglądacie, to jest z przedwczorajszego dnia i już ten film jest na kanale. To dobrze. Dzisiaj vlog będzie króciutki i taki pogadankowy tylko. Z tego względu, że wczoraj byliśmy z Martyną i z Grzesikiem w górach, co już widać właśnie z wczorajszego filmu. Wróciliśmy całkiem, całkiem późno, nie jakoś tragicznie, po 20:20 chyba byliśmy na mieszkaniu, ale do Żywca 2 godziny, później tam chodzenie, 2 godziny z powrotem, trochę byliśmy zmęczeni. A dzisiaj raniutko o 5 musieliśmy wstać, żeby przyjechać do Korytna z samego rana. I w Korytnie byliśmy, nie wiem, gdzieś po 7, 7:30 jakoś tak. I później musieliśmy tak wcześnie jechać, bo później miałem misję jechać z mamą do Kielc, więc do Kielc miałem kolejną wycieczkę. Od nas z Korytna to jest godzina 20 mniej więcej, tyle jechaliśmy. Tam załatwiliśmy kilka spraw. Często tam nie jeździmy. Ja tam byłem ostatnio chyba w 2011 roku, jak kupowałem sobie komputer na studia. Więc nawet się cieszyłem, że tam jadę zobaczyć, jak Kielce wyglądają ponownie. Nic tam nie nagrałem, bo nie za bardzo miałem klimat. No i później wróciliśmy. Zjadłem obiad. Byłem tak zmęczony, że po prostu się położyłem na drzemkę. Chyba 2 godziny spałem i obudziłem się o 16 i właśnie teraz jest chwilę po 16 zacząłem montować vlogaska. No i właśnie z tego powodu wczorajszy vlog wszedł tak późno, bo go po prostu rano nie miałem czasu zmontować. Wszystkie wrzucam rano, a ten był dopiero wieczorem. W sumie w takim czasie bardziej YouTube'owym, no ale tak się poskładało. No a dzisiaj nagrywam film. Nie mam za bardzo tematu i czasu. Muszę jeszcze kilka rzeczy zrobić, popracować. Ale zakładałem, że ten challenge, który właśnie sobie robię przez wakacje, zakłada, że codziennie ma być film. Nawet jakby było nudno i nic się działo, to coś muszę nagrać. Więc dzisiaj nagrywam o tym właśnie, że podtrzymuję challenge, że tym filmem podtrzymuję challenge. Po prostu jak się robi daily vloga, nagrywa się codziennie, to codziennie jakiegoś super tematu nie będzie. Teoretycznie mógłbym to coś bardzo ciekawego wymyślić, albo mniej ciekawego, cokolwiek tu wymyślić, ale siedziałem sobie przed chwilą z Martyną, jedliśmy sobie jakieś tam drożdżóweczki i kakałko piliśmy. I właśnie mówię Martynie, co by tu nagrać, co by tu nagrać, może pojedziemy do Przedborza, może coś tam. No i Martyna mi podsunęła taki pomysł. Powiedz po prostu, że dzisiaj taki dzień. I w sumie to jest. To był dobry pomysł, tak właśnie zrobiłem. A żeby coś tutaj przekazać, jakąś ciekawą myśl, to jedną rzecz tylko powiem.
Jak jechaliśmy dzisiaj do tej Łodzi, nie, jak jechaliśmy do Kielc, to po drodze mijaliśmy, kurczę, nie pamiętam, w jakiej to miejscowości teraz, ale po drodze mijaliśmy takie miejsce, gdzie, nie wiem, czy jeszcze to jest, ale była giełda aut kiedyś, może jest dalej. Ale mama mi opowiadała, że jak oni kupowali sobie, sprzedawali malucha, tam to jest początek lat 90., albo kupowali Ładę też tam, sprzedawali jakieś tam auta, to wszystko właśnie tam się działo. Lata 90. I dla mnie to jest jakaś egzotyka. Teraz wszystko się kupuje, sprzedaje gdzieś tam przez internet, ogłoszenia się wrzuca, a wtedy po prostu brało się samochód, brało się jakiegoś znajomego, który też miał samochód, jechało się te 60 parę kilometrów tam, no i po prostu samochód koło samochodu był poukładany na tym parkingu. Kupujący chodzili, oglądali, negocjowali i po prostu ktoś miał kasę przy sobie. Ktoś jechał z myślą, żeby kupić, to po prostu od razu tam przetestował sobie. Był tam jakiś plac, gdzie się tym samochodem jeździło i po prostu na miejscu od razu kupował. I tak samo moi rodzice po prostu kiedyś kupowali też tam właśnie chyba Ładę. Jak już malucha sprzedali, kupili sobie Ładę, chyba też na takiej zasadzie, że tam po prostu pojechali z kasą, którą mieli na to przeznaczoną, szukali auta, znaleźli, przetestowali i wrócili nim do domu. Więc jak na dzisiejsze czasy dla mnie to przeciekawa akcja. No, to takie dzisiejsze przemyślenia z podróży. Dzięki za dzisiaj, mam nadzieję, że jutro będzie coś ciekawszego. Pa!